Rozdział drugi. Sprzedaż. Artykuł osiemset sześćdziesiąty czwarty paragraf pierwszy. Sprzedaż zajętych ruchomości nie może nastąpić wcześniej niż siódmego dnia od daty zajęcia. Paragraf drugi. Sprzedaż zajętych ruchomości może nastąpić bezpośrednio po zajęciu, jeżeli punkt pierwszy. Ruchomości ulegają łatwo zepsuciu, albo sprawowanie nad nimi dozoru lub ich przechowywanie powodowałyby nadmierne koszty. Punkt drugi. Zajęto inwentarz żywy, a dłużnik odmówił zgody na przyjęcie go pod dozór. Artykuł osiemset sześćdziesiąty czwarty z indeksem górnym jeden. Komornik może sprzedać z wolnej ręki ruchomości niewymienione w artykule osiemset sześćdziesiątym czwartym paragraf drugi, jeżeli dłużnik wyraził na to zgodę i określił minimalną cenę zbycia. Sprzedaż nie może nastąpić wcześniej niż po dwóch tygodniach od dnia oszacowania, jeżeli żaden z wierzycieli prowadzących egzekucję nie sprzeciwił się jej w terminie tygodnia od daty zawiadomienia go przez komornika o zamiarze jej przeprowadzenia. Artykuł osiemset sześćdziesiąty piąty paragraf pierwszy. Zajęte ruchomości nieużywane, stanowiące przedmiot obrotu handlowego, komornik na wniosek strony może sprzedać przedsiębiorcy prowadzącemu obrót takimi ruchomościami po cenach hurtowych, a gdy takie ceny nie zostaną udokumentowane, po cenach o dwadzieścia pięć procent niższych od wartości szacunkowej ruchomości. Artykuł osiemset sześćdziesiąty szósty z indeksem górnym jeden. Zajęte ruchomości, których sprzedaż wymaga zezwolenia, komornik sprzeda za pośrednictwem przedsiębiorstwa posiadającego takie zezwolenie, albo sprzeda je temu przedsiębiorstwu. Do wyceny ruchomości przepis artykułu osiemset sześćdziesiątego piątego stosuje się odpowiednio. Artykuł osiemset sześćdziesiąty szósty z indeksem górnym dwa, paragraf pierwszy. Do oszacowania zajętych przedmiotów o wartości historycznej lub artystycznej komornik wzywa biegłego. Przedmioty te mogą być sprzedane za pośrednictwem przedsiębiorstwa zajmującego się ich obrotem albo państwowemu muzeum, bibliotece, archiwum lub ośrodkowi badań i dokumentacji. Przepis artykułu osiemset sześćdziesiąt cztery z indeksem górnym jeden stosuje się odpowiednio. Paragraf drugi. Do oszacowania wyrobów ze złota i platyny komornik powołuje biegłego. Wyroby ze złota i platyny, z wyjątkiem przedmiotów użytkowych oraz przedmioty ze złota lub platyny niezdatne do użytku komornik sprzedaje przedsiębiorstwu jubilerskiemu lub innemu zajmującemu się obrotem lub przerobem metali szlachetnych.
Przepis artykułu osiemset sześćdziesiąt piątego stosuje się odpowiednio. Paragraf trzeci. Zajęte dewizy komornik sprzedaje bankowi lub innemu przedsiębiorcy zajmującemu się ich kupnem. Cena zbycia nie może być niższa od kursu kupna waluty obcej w złotych przez Narodowy Bank Polski w dniu poprzedzającym datę sprzedaży. Artykuł osiemset sześćdziesiąty siódmy paragraf pierwszy. Zajęte ruchomości niesprzedane według przepisów poprzedzających komornik sprzedaje w drodze licytacji publicznej. Paragraf drugi. Cena wywołania w pierwszym terminie licytacji publicznej wynosi trzy czwarte wartości szacunkowej. Jeżeli licytacja w pierwszym terminie nie dojdzie do skutku, zajęte ruchomości mogą być sprzedane w drugim terminie licytacyjnym. Cena wywołania w drugim terminie licytacyjnym wynosi połowę wartości szacunkowej. Sprzedaż licytacyjna nie może nastąpić za cenę niższą od ceny wywołania. Paragraf trzeci. O terminie i miejscu licytacji komornik zawiadamia dłużnika najpóźniej na trzy dni przed dniem licytacji. W wypadkach określonych w artykule osiemset sześćdziesiątym czwartym paragraf drugi zawiadomienie to doręcza się dłużnikowi przed rozpoczęciem licytacji. Paragraf czwarty. Zajęte ruchomości niewymienione w artykule osiemset sześćdziesiątym piątym lub niesprzedane w trybie przewidzianym w tym przepisie komornik na wniosek wierzyciela przekazuje do sprzedaży komisowej przed sprzedażą w drodze licytacji publicznej. Paragraf piąty. Dla sprzedaży komisowej zajętej ruchomości cenę sprzedażną ustala się w wysokości wartości szacunkowej. Jeżeli ruchomość nie zostanie po tej cenie sprzedana w ciągu miesiąca, komisant może obniżyć cenę sprzedażną o dwadzieścia pięć procent. Z uzyskanej ceny sprzedażnej potrąca się prowizję komisową. Artykuł osiemset sześćdziesiąty siódmy z indeksem górnym jeden, paragraf pierwszy. Przystępujący do przetargu obowiązany jest złożyć rękojmię w wysokości jednej dziesiątej sumy oszacowania. Paragraf drugi. Rękojmię złożoną przez licytanta, któremu udzielono przybi- przybicia, zatrzymuje się. Pozostałym licytantom rękojmię zwraca się niezwłocznie. Paragraf trzeci. Jeżeli nabywca nie wykonał w terminie warunków licytacji co do zapłaty ceny, traci rękojmię, a skutki przybicia wygasają. Z utraconej rękojmi pokrywa się koszty egzekucji związanej ze sprzedażą, a reszta wchodzi w skład sumy uzyskanej w egzekucji, albo jeżeli egzekucja została umorzona, jest przelewana na dochód Skarbu Państwa. Artykuł osiemset sześćdziesiąty siódmy z indeksem górnym dwa, paragraf pierwszy. Licytacja odbywa się publicznie. Paragraf drugi. W przetargu nie mogą uczestniczyć dłużnik, komornik, ich małżonkowie, dzieci, rodzice i rodzeństwo, osoby obecne na licytacji w charakterze urzędowym oraz licytant, który nie wykonał warunków poprzedniej licytacji. Paragraf trzeci. Stawienie się jednego licytanta wystarcza do odbycia przetargu.
Paragraf czwarty. Pełnomocnictwo do udziału w przetargu powinno być stwierdzone dokumentem z podpisem urzędowo poświadczonym, chyba że chodzi o pełnomocnictwo udzielone adwokatowi lub radcy prawnemu. Artykuł osiemset sześćdziesiąty ósmy. Minister Sprawiedliwości ustali w drodze rozporządzenia przepisy określające zasady i tryb przeprowadzenia publicznej licytacji, w szczególności podstawy do wyłączenia przetargu. Artykuł osiemset sześćdziesiąty dziewiąty, paragraf pierwszy. Komornik udzieli przybicia osobie ofiarującej najwyższą cenę, jeżeli po trzykrotnym wezwaniu do dalszych postąpień nikt więcej nie zaofiarował. Paragraf drugi. Z chwilą przybicia dochodzi do skutku sprzedaż ruchomości na rzecz nabywcy. Od tego czasu należą do niego pożytki ruchomości. Artykuł osiemset siedemdziesiąty, paragraf pierwszy. Wierzyciel lub dłużnik mogą zaskarżyć udzielenie przybicia w razie naruszenia przepisów o publicznym charakterze licytacji, o najniższej cenie nabycia i o wyłączeniu od udziału w przetargu. Skarga powinna być zgłoszona do protokołu licytacji. Nie ma skargi na udzielenie przybicia ruchomości ulegających szybkiemu zepsuciu. Paragraf drugi. Na postanowienie sądu przysługuje zażalenie. Paragraf trzeci. Jeżeli w ciągu dwóch tygodni skarga nie zostanie rozstrzygnięta, nabywca może w ciągu dalszego tygodnia zrzec się nabycia ruchomości i odebrać zapłaconą sumę. Paragraf czwarty. Gdy nabywca skorzysta z uprawnienia przewidzianego w paragrafie poprzedzającym albo gdy sąd odmówi przybicia, licytacja będzie uznana za niedoszłą do skutku. Artykuł osiemset siedemdziesiąty pierwszy. Nabywca obowiązany jest zapłacić cenę nabycia natychmiast po udzieleniu mu przybicia. Gdy jednak cena przewyższa pięćset złotych, obowiązek nabywcy ogranicza się do złożenia natychmiast jednej piątej ceny, nie mniej jednak niż pięćset złotych, przy czym reszta powinna być uiszczona do godziny dwunastej dnia następnego. Artykuł osiemset siedemdziesiąty drugi, paragraf pierwszy. Nabywca, który w przepisanym terminie nie uiści ceny w całości lub części, traci prawa wynikające z przybicia. Paragraf drugi. Jeżeli nabywca nie uiści w terminie sumy przypadającej do zapłaty natychmiast przy udzieleniu przybicia, komornik wznowi niezwłocznie przetarg tych samych ruchomości rozpoczynając od ceny wywołania, przy czym opieszały nabywca nie może nadal uczestniczyć w licytacji. W razie niezapłacenia w terminie reszty ceny płatnej dnia następnego po licytacji będzie wyznaczona ponowna licytacja na warunkach pierwszych. Paragraf trzeci. Od nabywcy, który nie dopełnił obowiązku zapłaty ceny lub jej części w terminie przepisanym, komornik ściągnie sumę odpowiadającą jednej dziesiątej części sumy nabycia, na którą będzie zaliczona kwota przez nabywcę wpłacona. Paragraf czwarty. Z sumy ściągniętej od nabywcy pokrywa się koszty związane z licytacją. Nadwyżkę należy wpłacić do kasy sądowej na rzecz Skarbu Państwa. Artykuł osiemset siedemdziesiąty trzeci. O ściągnięciu od nabywcy należności według artykułu poprzedzającego orzeka sąd. Na postanowienie sądu przysługuje zażalenie. Artykuł osiemset siedemdziesiąty czwarty. Nabywca po uprawomocnieniu się przybicia i zapłaceniu całej ceny staje się właścicielem nabytych ruchomości. Gdy sąd odmówi przybicia, wypłacona cena nabycia ulega zwrotowi. Artykuł osiemset siedemdziesiąty piąty paragraf pierwszy. Jeżeli licytacja nie doszła do skutku, wierzyciel może w ciągu dwóch tygodni od otrzymania zawiadomienia komornika żądać wyznaczenia drugiej licytacji lub przejąć na własność ruchomości wystawione na sprzedaż albo niektóre z nich w cenie nie niższej od ceny wywołania. Paragraf drugi. Jeżeli egzekucja prowadzona jest przez kilku wierzycieli, pierwszeństwo przejęcia ruchomości na własność przysługuje temu z nich, który ofiarował najwyższą cenę. Przy równej zaś cenie temu, na którego żądanie wcześniej dokonano zajęcie. Paragraf trzeci. Oświadczenie o przejęciu będzie uwzględnione tylko wtedy, gdy wierzyciel jednocześnie z wnioskiem złoży całą cenę. Własność ruchomości przechodzi na wierzyciela z chwilą zawiadomienia go o przyznaniu mu przejętej rzeczy. Paragraf czwarty. W razie niezgłoszenia w przepisanym terminie wniosku o wyznaczenie drugiej licytacji lub oświadczenia o przejęciu ruchomości na własność, komornik umorzy postępowanie co do niesprzedanych ruchomości. Jeżeli z pomiędzy kilku wierzycieli jedni żądają licytacji, a inni przejęcia ruchomości na własność, wyznaczona będzie druga licytacja. Artykuł osiemset siedemdziesiąty szósty. Jeżeli nabywca jest jedynym wierzycielem egzekwującym, albo jeżeli cena nabycia wystarcza na zaspokojenie wszystkich wierzycieli egzekwujących i kosztów egzekucji, nabywca może zaliczyć swoją egzekwowaną wierzytelność na cenę nabycia. Artykuł osiemset siedemdziesiąty siódmy. Jeżeli druga licytacja nie doszła do skutku, wierzycielowi w ciągu dwóch tygodni od otrzymania zawiadomienia komornika Przysługuje prawo przejęcia ruchomości na własność za cenę nie niższą od ceny wywołania. W tym wypadku stosuje się odpowiednio przepis artykułu osiemset siedemdziesiątego piątego paragraf drugi. Jeżeli wierzyciel nie skorzystał z prawa przejęcia ruchomości na własność, komornik umorzy postępowanie co do rzeczy niesprzedanej lub nieprzejętej na własność. Artykuł osiemset siedemdziesiąty ósmy. Jeżeli dłużnik lub dozorca odmawia wydania rzeczy nabywcy, komornik na wniosek nabywcy postąpi jak przy egzekucji roszczeń niepieniężnych. Artykuł osiemset siedemdziesiąty dziewiąty. Kto nabywa rzecz na podstawie przepisów niniejszego rozdziału, staje się jej właścicielem bez żadnych obciążeń i powinien ją natychmiast odebrać. Nabywcy nie przysługują roszczenia z tytułu rękojmi za wady rzeczy. Przeciwko nabywcy nie można podnosić zarzutów.